Siemaneczko, z tej strony Borsuk, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w World of Warcraft Hardcore w trybie self found. Ostatnio przyszliśmy sobie tu w te tereny ładne, bo tam jest ciężko u nas tam na Silver Pine Forest. Oczywiście tam wrócimy, tylko trzeba troszeczkę sobie poekspić i powykonywać quest. Tak w ramach testów, żeby tam sprawdzić dźwięk, sobie zabiłem jednego, no i wypadł mi jeden dziubek, więc zbieramy sobie dalej. Na sam początek to może sobie naostrzmy w ogóle broń. Weź tutaj poprawię jakoś. O, i zobaczcie, tutaj już z nich expa niestety nie dostaniemy, mamy troszeczkę za duży. Ale chcę sobie wszystkie tutaj quesciki powykonywać, więc te prostsze, takie nie na mój level niby też sobie oczywiście powykonujemy. I drugi dziubek, proszę bardzo, bo mamy ich tutaj od cholery tych questów, sami widzicie. I są na różnych, różnistych poziomach. Więc trzeba je tutaj ładnie porobić. Tam oczywiście na Silver Pine Forest, jak już mówiłem nieraz, wrócimy. Będę tam questował dalej. Tyle, że tutaj chciałem dobić ten 20, 21, 22 może. Tak, żeby w ogóle coś tam robić tam na tych Silver Pine Forest. Jak już wspominałem, nie sztuką jest się tutaj wywrócić, tylko tak umiejętnie planować sobie questy. No po prostu jakbym może grał z kimś, to podejrzewam, że tamte questy byśmy powykonywali bez problemu, ale że gram sam postacią z bliska, no to sami rozumiecie, że ciężko będzie. Ale damy radę, powiedziałem, że ja to przejdę. Przejście tutaj mam na myśli osiągnięcie 60 poziomu. I później będziemy się zastanawiać, co dalej. A na razie mamy o 17, także no nie ma co wybiegać za mocno do przodu. Dobra, 101, ale to jest plus 4 healing spells. Mi jest to niepotrzebne, bo nie mamy healing spellsów. Także nie potrzebujemy tego akurat. Mamy kolejny dziubek i tutaj mamy kolejnego questa, pewnie też o niego zahaczymy. Tradycyjnie zacząłem nagrywanie, to koty się rozszalały. Tutaj mamy większy, na tym 13. Patrzcie, no mamy niby większe, ale no trzeba sobie jakoś wyczyścić tutaj, bo tu nic nie widać na tych mapach, nie? Tutaj mamy 10. Także ten początek to będzie się mógł wydawać taki prosty, bo ja już tutaj mam taki level i ja tutaj jestem, nie powinno mnie tu być, no wiem, ale Ale mimo wszystko też trzeba uważać, żeby tutaj się w coś nie wpakować. To, że tam przeciwnicy mają mniejsze poziomy, to wiecie, to jeszcze nic nie znaczy. To jest World of Warcraft Hardcore, więc tutaj nic nie znaczy wcale, że postacie mają mniejszy level. Ten odcinek pewnie taki będzie taki lżejszy, no raz na jakiś czas może być taki, że nie stresuję się i nie tętna nie mam jakiegoś mocno wysokiego, żeby się tutaj nie wywrócić, a tutaj patrzcie, tak ładnie sobie idziemy od przeciwnika do przeciwnika. Także jest ok. Tutaj są questy, zobaczcie, tutaj mamy na 21, 22, no są, ale no tak jak mówię, no przyszłościowo już myślimy na ten temat. Tutaj w tym odcinku chciałbym powykonywać właśnie te quesciki, że tak powiem, te właśnie takie na niższy level, żeby już od następnych zacząć tak już w pełni, tak jak się należy. Tutaj mamy 12. Dużo expa pewnie za te questy to nie dostaniemy, no ale zawsze coś tu nie mogę. Nie pokazuję. A 900 expa to nie tak mało wcale, jakby nie spojrzeć. Więc myślę, warto je będzie tutaj zrobić. Dlaczego by nie? Porobimy je sobie, a później wejdziemy na te cięższe questy. Zerknę tylko, czy się na pewno nagrywa. Dobra, jak widzicie, jak tak chodzę od przeciwnika do przeciwnika, to trzeba poczekać, aż się troszeczkę żyćko zregeneruje, bo dostałem debuffy i żeby tam coś się nie zadziało, nie? Tutaj ich jest trzech, ale na 10. poziomach to myślę bez problemu, nawet nie muszę uciekać. <clears throat> Nawet jak jakieś tam debuffy dostaniemy, to w chwilach tutaj zwątpienia mamy jeszcze 16 potionów. To tutaj mamy jakieś tin veiny i copper veiny, to od razu też sobie załatwimy tą sprawę, sobie wydobędziemy, tylko oczywiście jak to ja nie zrobiłem sobie miejsca, także no będzie coś trzeba tam powywalać pewnie. Cały czas dozbieramy te linen clothy, żeby... Aha, tam w tamtą stronę. No to może pójdziemy najpierw do tego Tin Vein i zabijając po drodze przeciwników.
Także następny seria z WoWa, jak już przyjdzie czas,
Not enough rage.
to planuję jakąś postacią magiczną. Jeszcze się zastanawiam, czy to będzie typowo magiczna postać,
Yet.
typu mag, warlock albo priest. Ewentualnie, czy to będzie taki częściowy magiczna postać, na przykład szaman, ewentualnie może druid, ale nie pod przemiany, tylko właśnie pod magię. Chociaż wolałbym pod przemiany zagrać.
More rage.
Na pewno nie będzie to paladyn, nie będzie to rogue i nie będzie to hunter.
Not enough rage.
Odpoczniemy trochę od tych postaci bijących z bliska. Znaczy no hunter to tak z bliska to tak nie bardzo, ale...
Yet.
Także od razu znowu przepraszam, koty. <clears throat> Zaraz je chyba zamknę w drugim pomieszczeniu, niech się wylatają.
Need more rage.
Bo tak jest zawsze, zresztą wiecie.
Not enough rage.
Inventory is full i tyle.
I can't do that yet.
No dobra, no jakoś tu ładnie idzie, no tak jak mówiłem, nie ma się tu co cudów spodziewać.
That ability.
Na szaro ich już mamy, także no te questy to taka rozgrzeweczka przed tym, co czekało nas w poprzednim odcinku, że już praktycznie życie
Not that.
stracone, a tutaj proszę bardzo, miła odmiana, nie? Ale to nie bójcie się, w The Barrens są trudniejsze questy.
Can't carry anymore.
Także zobaczycie je również. To sobie wywalimy, bo mi jest niepotrzebne. To pewnie jak zwykle tak, to też sobie wywalmy. Będziemy w mieście, to trzeba tu będzie troszeczkę popatrzeć co nieco.
Inventory is
I Bloodshard. To sobie weźmiemy to. I dobra. <clears throat> Jakoś to poszło. Bardzo dobrze. Ten odcinek ukaże się dziś, bo nie miałem tam czasu nagrać wcześniej, żebym miał na zapas, także ten odcinek będziecie, można powiedzieć, tak mieli na żywo, nie? No dobra, tu mamy jeszcze te, nie wiem co to jest, dzioborożce, czy cholera wie co, to też sobie od razu zabijemy, bo są do questa. Tak, żeby zrobić kilka questów naraz, bo mamy taką możliwość, ale najpierw to jeszcze tu podejdziemy sobie, bo widzę gdzieś tutaj ukryty copper ore. Tylko gdzie on tu będzie skitrany? Tutaj pewnie.
A widzicie tutaj zakorzenie. Wydobądźmy, może kiedyś coś tam jeszcze fajnego nam z tego pójdzie. Oczywiście priorytetem jest broń. Na razie to tam odwlekliśmy, że tak powiem, w czasie. Bo tam sobie przeszliśmy na trochę inną lokację, trochę łatwiejszą. Ale i tak wracamy tam później za parę odcinków. O i następny Copper Vein. Zobaczcie, tutaj co sobie jeszcze pokopiemy trochę. To nie tak, że... Dobra, tutaj tych hunterów pokonaliśmy i jeszcze tutaj ten jeden zostanie i będzie ok, dobra.
Rage. I can't carry anymore.
Ok. I tutaj mamy ore, także podejdźmy sobie, może nas nie zaatakują. Dobra, no i co? No i idziemy tych dzioborożców, czy jak to tam się nazywa, bić, bo mamy naciapane tutaj tych questów.
Inventory is full.
Tutaj właśnie na mapie, że to trzeba powykonywać. Tu widziałem jakieś te tutaj ptaszki. O, tutaj jest ich sporo. No to atakujmy, może uda się zakończyć questa.
Concentrate.
A może nie.
I can't carry anymore.
Dobra, mamy już 4. Tutaj gdzie ten questik na 20, 60 czegoś aż trzeba zdobyć. Pewnie gdzieś na dole. Ale to jest dopiero na 20, to jeszcze troszkę.
Is full.
Lepsze bugi by się przydały. Tu jeden mamy 8-slotowe. Jakby wszystkie były 8-slotowe, to bym się cieszył. Niby można kupować za 25 srebra. Pewnie się nad tym zastanowię, bo wiecie, jak to jest z tym wypadaniem tych backpacków.
I need to get closer.
Niestety, ale nie wypadają. Tutaj coś mamy? Nie, ich nie musimy zabijać chyba. Chyba że musimy się tu wbić do tego obozu, zobaczymy później. Raczej tak, najpierw może powykonujmy sobie tutaj. Te dzióbki jeszcze dwa trzeba zdobyć.
I can't carry.
Jakoś fajnie idzie. Te mamy raptem raz, dwa, trzy, cztery, sześć questów, które są na zielono, potem już są na żółto.
Dlatego te questy chciałbym wykonać w tym odcinku, no chyba że będzie tu quest jeden z tych, że trzeba iść tutaj, no to odpuścimy sobie. Ale chciałbym w tym odcinku właśnie wykonać te questy, żeby już od następnego, jak kogoś nie interesuje taki prosty gameplay, a na pewno są takie osoby, to po prostu będzie mógł sobie pominąć ten odcinek i pyknąć sobie następny, żeby zobaczyć, jak tam sobie radzę dalej.
More rage.
Swoją drogą, no tak się zastanawiałem, że bardzo ciężką postać wbrew pozorom sobie wybrałem, chyba że później troszeczkę się to wypłaści. Damage mamy ładny, co prawda, tak jak zawsze powtarzam, zależny od naszej broni, ale na przykład taki mag czy coś, taki warlock nie jest uzależniony aż tak mocno od broni, mógłby chodzić z gołymi pięściami i uczyć się skilli i by tam atakował sobie ładnie, bo mag ma naprawdę bardzo fajny damage. Chociaż broń to dla niego wiadomo, bufki jakieś, nie? Do skilli, do czegoś, także no też nie tak do końca, ale wiecie, o co mi chodzi, że tutaj ta postać to jest bardzo uzależniona od broni. Podejrzewam, że jakbyśmy zdobyli jakąś fajną na 20, na przykład na 20 poziom broń, to byśmy byli w stanie pokonać tam tych naszych przyjemniaczków tam, że tak powiem, będę się tu wyrażał, na naszych ziemiach, bo tu jakby nie patrzeć, jesteśmy nie u siebie. A tak to wiecie, no tutaj tam z drugiej strony jest koper. Ktoś mnie tu znalazł. O, cześć. Przepraszam, koty, moglibyście uspokoić się, bo będę zmuszony zrobić cięcie i was stąd wyrzucić, czego robić nie chcę. Dobra, jakoś to idzie. Ciekawe, czy piec jest tu w tym mieście. Jest niby kowadło na mapce, ale to niekoniecznie musi znaczyć, że będzie piec i kowadło do wykuwania. Pamiętacie, w Silver Pine Forest też tam niby jest, a jak było, każdy widzi, to nie jest dziób. Nie, to nie jest dziób do questa. Wydaje mi się, że tutaj musimy się dostać. Czerwony, czerwony teren, to może coś tam jednak mi zagrożą, co? Wątpię w to szczerze. O, skrzyneczka. Spróbujmy się do niej przebić, myślę. Dobra. Geomacze, to jest, co to jest? Jakiś nekromanta? O, a ty nie podejdziesz, dobra, no to on troszeczkę bije.
Need more rage.
No cóż, mag, nie? No. Tak jak mówiłem, magowie to tutaj są dość silni. Tak, tutaj coś mamy do zdobycia, tylko czy z tej strony, czy musimy przejść za skałkę, chyba tam, w tamtą stronę byśmy musieli iść. Tu mamy zeberkę na 14 poziomie, fauna i flora dosłownie piękna.
I can't take
Te nasze tereny to takie smutne i takie mroczne, a tutaj tak zupełnie inaczej jest. Dobra, no może go krwawienie rozwali, zobaczymy. A jak nie, no to go dokończymy. Aha, i wziął kolegę, no to aha, krwawienie to go rozdupcyło. Defender, czyli...
rage.
Okej. <clears throat> Może tak jeszcze myślę, żeby namówić może brata mojego i jeszcze jedną serię z WoWa sobie pyknąć, tylko że z nim. Tylko to będą różne odcinki, no bo wiadomo, jakby się zgodził, no to ja pracuję, brat w zasadzie też ma swoje zajęcia, to wiadomo, żebyś było się czasami ciężko zgrać, nie?
Not ready. Far away. Not enough rage.
Ale jakbyśmy się zgrali, to może by się zgodził. Musiałbym go zapytać.
I can't carry anymore.
I tak wtedy taka jakaś fajna seria we dwóch.
Need more rage.
Jeden by może zagrał jakimś tankowatą postacią, drugi by zagrał taką z leczeniem i byśmy tam jakoś inne tutaj, że tak powiem, odnogi tutaj sprawdzili.
Not
Na przykład może jakimiś aliantami, może coś takiego.
that ability.
Musiałbym się go zapytać, chociaż może i obejrzy ten odcinek i sam do mnie napisze.
Not enough rage.
Także nic nie jest jeszcze przesądzone. <clears throat> Ale zobaczymy. No. Na razie to tu mamy serię, już mam zaplanowaną następną. Jeszcze troszkę tutaj nagram odcinków z WoWa i pewnie pojawią się odcinki z innej gry. Także myślałem, że nie będzie to na razie Diablo,
Not enough rage.
ale inna gierka. <clears throat>
I can't take it.
Albo właśnie bym planował sobie nagrać albo tutaj serię, albo tą grę Dungeon Lords, co wam mówiłem wcześniej, że się w nią zagrywałem w dzieciństwie, no za mało lata. Może nie było to takie typowe dzieciństwo, za mało lata. No i druga gra to God of War. Najpierw tą pierwszą część God of War, a później God of War Ragnarok, bo niedawno wyszedł na PC-ta. Tak byśmy sobie ograli w zasadzie te dwie części. Ale to tak jak mówię, to jeszcze jest do ogarnięcia. Musiałbym co nieco jeszcze. Tam są dialogi po polsku, więc muszę ogarnąć na pewno tego autodaka. Nie wiem, czy to dobrze działa, bo teraz mam grę trochę przyciszoną. A wiadomo, jak tam są dialogi po polsku, to chciałbym, żeby to było tak, że no po prostu jak ja mówię, to gra się ścisza, a jak się nie odzywam, gra się podgłasza. Więc po prostu będę sobie to musiał wytestować na tej grze, jak to tam będzie działało. Troszeczkę się wrypałem.
Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage.
Dobra, uciekamy. Ajajaj, co tu się stało? Nie. Widzieliście? Czerwony, czerwony tutaj. <clears throat> Widzicie, nawet się pokazałem. O Boże. Nawet się pokazałem, ale żal. Dałem się, tak gadałem, ale jajca. No dobra, no co? Niestety, wywróciłem się na plecy. Nie uważałem. Myślałem, że może tak jak niektórzy z was, że a, The Barents, to tam wiecie. No jo, no dobra. Wstawię ten odcinek oczywiście. No i zaczniemy sobie od nowa, bo to w sumie 17 poziom. Tylko już nie undeadem, tylko pomyślę właśnie kim. Także no, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.